Witam w kolejnym odcinku grze Orcs Must Die. I tak o, teraz dostajemy nowy przedmiot, nazywa się ścienne ostrza, tam na dole widzicie, jak to wszystko działa. I teraz powykonywałem kilka wcześniejszych, wcześniejszych takich tych,
Co by się stało, gdyby orkowie przeszli przez szczelinę do naszego...
yy, no tych korytarzy, tam te inne mapek, o właśnie.
Idź poza bramy fortecy i wkrocz w ich rozbity, martwy świat, a będziesz wiedział.
Wykonałem sobie kilka, ponieważ chciałem więcej czas i ulepszyłem sobie łucznika, czempiona.
Po prostu powiedzieć, źle by się stało.
I teraz on jest tańszy, kosztował sześćset, a teraz pięćset. Okej, to się może przydać. Tego nie wiem, czy to będę używał, to jest drogie, a to działa, o, jak widzicie, będziecie działać na jedną kratkę, tutaj działa. Na jedną taki kwadracik. Tylko tu są dwa wyjścia, jest tutaj i jest na dole, więc... Nie wiem, a tu są u góry jakie potwory będą. Będą te ork wojownik, kusznicy, te koboldy, ja na nie szczury mówię. I jeszcze ogry będą. Dobra. Teraz musimy porozstawiać coś. O, na pewno.
O, i nawet błyszczy.
Później może rozstawię jeszcze...
Aha!
No, jednego tego damy. R. Dajmy go, że tu na przykład nie będzie. Teraz G, uwalniamy hordę. Mają trochę tutaj tych kolców, to się nadzieją ładnie, nieźle. Rozłożę na początku też jeszcze takich nie leci, więc na początku jest w miarę łatwo. A jeszcze kusza jest niecelna, bo tak się celownik jej tak rozszerza. Jak cały czas tak strzelam, a jak miałbym strzelić, czekać, strzelić i czekać, no to za dużo czasu by mi to zajęło.
O, to będzie dobre.
Dobra, teraz czekamy na kolejną falę, aż podejdą. Tutaj teraz są, jak widzicie, orkowie, kusznicy. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Cały czas nawalamy. <laughs> Tak się troszkę mi gra, nie wiem dlaczego nigdy mi się nie cięła. Dobra, na razie sobie nawet stać. Okej, teraz czekamy, za chwilę będzie kolejna fala. Okej. Teraz tam idą. Szybko, na dół, schodzimy na dół. To nie tędy, gdzie ja nie w tę stronę? Tu jest mój łucznik, oni teraz kurde na dół gdzieś trzeba zejść. Jedziemy, rozwalamy ich. Kurde. Zapomniałem w ogóle, że oni z tej strony mogą iść.
Rozwalać. Niech będzie tak i jedziemy z nimi tutaj. Zapomniałem z tej strony, że mogą wyjść. Później patrzę na mapkę, tam patrzę, nikt nie wychodzi, a tutaj z tej strony się ładują wszyscy do mnie. No tam będę musiał też poobstawiać. Jeden gdzieś tamtędy, znaczy nie jeden, kilku tamtędy poszło. Gincie szybko. Ale tymi też się muszę zająć. Nie dam mu nigdzie dotrzeć. Nie ma bata. Dobra, wszyscy. Teraz musimy uwolnić hordę. Na szczęście. Czyli mogę wejść tutaj. Obstawić im troszkę tutaj drzwi. I wrota takie, skąd wychodzą. Oni tutaj się tak różnie troszkę kręcą, więc... Wiecie, dobra. Gdzie? Teraz są i z tej strony, i z tej, ale ja wolę ich tutaj powybijać. Tu jest mniej kolców, a tam mają więcej, no to tam się większość pozabija. Znaczy przez kolce to się tak może nie zabiją kolca, jeszcze bardzo, bardzo dużo tutaj mi zabierają, no ale wiecie. Tam jest większa taka obstawa. Czy kusznicy zera. Tam się widzę już przedarli. Muszę iść tam też. Trzeba iść. Ohoho. No chodźcie, chodźcie, nie, z tamtej strony. Dobra, jeden. Drugi, trzeci. Jeszcze tutaj jest, tutaj, tutaj, tutaj. Jest tutaj dwóch. Rozwalimy ich. Teraz tutaj. Z tej strony jeszcze biegnie gdzieś. Nie wiem, gdzie on jest. Tutaj jest jakiś. Teraz tam biegną, Jezu. Dobra, jakiś się tam przedał. To okej. Tych sobie zatrzymałem na chwilę. Jeden się przedał. Teraz z tej strony. Są kusznicy, to na razie stali, to okej. Szybko biegniemy, zaraz będzie kolejna fala. Zlatujemy tutaj na dół. Byle gdzie. Jeszcze czwórkę postawię. Jeden i jedziemy z nimi. Teraz z tamtej strony są tylko, no to okej. Lecimy szybko tutaj sobie na górę. Z tymi to jest łatwiej z tej strony, bo są tutaj, tu jest dużo pułapek, które mają tylko jedną drogą, jedną drogę mają do wyboru, mogę mieć tylko prosto, jest na takie dwie, dwa takie kwadraciki szerokości, no to w takim razie ja sobie obstawiam całą, całą drogę, no i co? I szans nie mają.
No zabrali mi troszkę życia, a to są takie te buteleczki uleczające, miksturki takie. Tam jedną wziąłem. Tam chyba jeszcze jedna nawet była. No dobrze pamiętam. No dawaj, dawaj, tu ginąć. Tak, oni tutaj tu daleko tak bardzo tu nie zajdą, no bo wiecie, z tej strony nie jest im aż tak za łatwo przejść. E, e, e. Tak, tak i tak. Dobra. Albo jeszcze jedną. Dwa. Dobra, idę teraz na dół. O, rozwalamy tych. Żeby ich tutaj dużo tylko nie było. Tu jeszcze łucznik mi troszkę pomaga. No bo ta kusza była celniejsza, już bym dawno ich powybijał. Coś tam tymi przydarli się. Nie, zaraz tam bardziej się dowiem. Tam nie widzę, żeby ktoś przeszedł gdzieś niżej. Na razie jest tam okej. Dobra, tutaj są. Tego zatrzymałem. Rozwalamy tego, teraz tego. Dobra, rozwalimy tych. Teraz musimy uwolnić hordę. No to teraz elegancko. Postawimy sobie tutaj na przykład łucznika.
Gotów, by służyć.
Tu już jeden stoi, sprzedam go. Żeby on był obrócony w tą stronę właśnie. Ale chyba on i tak i całą, w każdą stronę strzela.
Twą wolę.
Tu jeszcze mogę porozstawiać trochę tak.
Ale będzie ubaw.
No schody na pewno gdzieś którędyś będą, którąś drogą będą szli.
Ależ ja jestem mądry i przystojny.
Tutaj już nie mogę.
To nie będzie bolało.
Damy jeszcze na górze jednego łucznika dam. Dobra.
Jestem gotów, by służyć.
Lecę chyba na dół, wolę na dół iść. Tu jest duża ustawa, która też jest dosyć spora, ale nie aż taka. Niedługo wyjdą te szczurki tutaj. Już koboldy, ja na nie szczurki mówię, bo jeszcze ich nie widziałem, to pewnie zaraz wyjdą. Niedługo. Może w tej fali, może w następnej, ale wyjdą. O, już tam biegnie, już jakiś biegnie. Jak widzicie, jakiś sprytny dziad bokiem. Myślę, że go nie zauważy i sobie przeleci. Dobra. Tu jest ten ogr. Kurczę.
Tam się każdy jeden wybił. No, to zatrzymałem, mnie teraz stoi. Łucznika czempiona mi zaraz ubija. Już mnie ubije. I mnie teraz też czepnął. Dobra. Jakbym go zagonił tutaj w lewo i na tamtą drogę kolc, to by zaraz padł. Dobra, na te kolce się nadział. Niech on tutaj przyjdzie i na tamte kolce, ale to już nie dojdzie, on będzie już wybity. Będzie kapeć z niego. Okej. Idziemy szybko, użyjemy tą miksturkę.
I ty też! I ty też!
Dobra. Jeden i na dół szybko.
Co ja plotę?
Jeszcze tutaj byle gdzie tak rozstawiać. No i tutaj jedziemy z nim. Tutaj jakieś biegną. Dobra. Rozbijałem troszkę ich. Tutaj jakiś gdzie on tam biegnie? Jakiś tędy, tutaj. Nie zastwa-, nie zacwany ten chłopak. Dobra. <clears throat> Już pobiegli. Chyba te koboldy pobiegli. Tutaj też gdzieś biegł. O, jest tutaj. Jest cwaniak. Zobaczcie, jaki cwaniak, jak <laughs> ucieka. O, jest. Tutaj. Te to tam nie za szybkie są. Tam ten ogr pobiegł. On chyba jak z tamtej strony szedł, to on przez kolce wszystkie nadepnął, to on za dużo tam życia już nie będzie miał. Ale wiecie, muszę go szybko dogonić, żeby tam nie dotarł. No dawaj, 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 dawaj. Trzy, cztery tutaj postawimy. Niech go tam zatrzyma na trochę, żeby tam stał jakby co. On leci na mnie, on woli tutaj podejść. O, dobrze, dobrze, jest, on będzie już ubity. Okej, teraz szybko lecimy tutaj. Rozstawimy troszkę pułapek, damy nawet czwórkę tutaj. Tak, dwa. Tutaj też mogę dać pułapki, tędy też chodzą. Dobra, więcej kaski nie mamy. <clears throat> No to teraz jedziemy znowu w kolejny, musimy kolejną falę rozwalić. Zrobić przecież dziewięć na dziewięć, no to zaraz będzie koniec. Koniec mapki i koniec tego odcinka. Jeszcze, jeszcze musimy ich tutaj kilku pozbyć, lub kilkanastu, lub kilkudziesięciu. No, troszkę ich tutaj jest. Niestety. <clears throat> Tam się jakiś szczur pewnie przedarł. Lecimy.
O, ty tutaj cwaniaku. Dobra. Dajmy sobie jeszcze na przykład tutaj czwórki na schodach, nie mogę czwóreczki, to nie. Damy sobie czwóreczki. To już zaraz będzie koniec. No to w tą stronę damy sobie tutaj kilka, taką obstawę. <laughs> No i dobra, teraz niech przejdą. Ja się ogrem zajmę. Bardziej, żeby wiecie. Też mi tych łuczników tylu nie powybijał. Zobaczcie, jak mu życie ładnie teraz chodzi. Każdy tam łucznik niego ładuje, no to nie ma się co dziwić. Czy tu jest buteleczka życia. Dobra. Idziemy tutaj. Stoimy. Wybijamy. Zaraz będzie kapać z niego. <laughs> O, dobra. No i już. I wygraliśmy mapkę. O, tam moneta, pieniądze moje. Zwycięstwo. Mamy cztery czarne na pięć, bo chyba za to, że mi jeden tam wszedł. Dobra, ulepszenie żadnego nie kupię, bo mam siedem tych. No, a więc na tym kończę ten odcinek. Dziękuję wszystkim bardzo za obejrzenie. Pozdrawiam wszystkich, cześć.